Witam Was, moi drodzy, na kanale Po Chłopsku. W sumie jest to mój pierwszy film na tym kanale. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak zrobić taki prawdziwy wiejski zacier na żur. Mówię zacier, nie zakwas, bo z zakwasu to robimy chleb, a z zacieru robimy żur. Moi drodzy, co nam będzie do tego wszystkiego potrzebne? Na początek słoik litrowy. Z tego litrowego słoika wyjdzie, to jest po prostu ilość zacieru takiego na dobry, porządny gar żuru. Będzie nam potrzebna szklanka mąki żytniej. No, ja mówię szklanka, nieważne czy to jest mniejsza, troszkę większa, jak będzie, nic się nie stanie. Tu w tej szklance mam akurat sto gram mąki żytniej. Będą nam potrzebne około jakieś trzy ząbki czosnku. Jeżeli ktoś nie lubi czosnku, może dać, nie wiem, dwa <laughs> albo jeden. Mniejsza, to jest raczej nieistotne. Będzie nam potrzebne trzy listki, trzy listki liścia laurowego. Ja tutaj mam pięć kuleczek ziela angielskiego. Przygotowanie jest bardzo proste. Mąkę żytnią wsypujemy do słoika, starając się nie ubabrać wszystkiego dookoła. Przesypujemy tą mąkę żytnią do naszego słoika. Tak, tutaj mamy sto gram mąki żytniej. Do tego wrzucamy trzy listki laurowe, wrzucamy nasz czosnek i wrzucamy nasze ziółka angielskie. Zalewamy to wszystko wodą ciepłą, przygotowaną, ale nie gorącą. Ona, żeby była ciepła, to miała około, nie wiem, trzydzieści parę stopni, jest taka w sam raz. Po prostu ma być ciepła, nie, nie wrząca. I zalewamy cały ten nasz słoiczek wodą. O, tak nam wystarczy. Bierzemy łyżeczkę. Trzeba to dobrze teraz wszystko przemieszać, żeby ta mąka się nam tutaj ładnie rozpuściła w tej wodzie. Ta mąka będzie sobie z czasem osiadać, bo teraz ten zacier będzie musiał poczekać około pięciu do siedmiu dni. Zależy, czy jesteście bardzo głodni, czy mniej głodni. Jeżeli bardzo głodni, no to pięć dni, jeżeli mniej głodni, to siedem dni najlepiej.
Jak już mamy wszystko przemieszane, wymieszane, przykrywamy nasz słoik ściereczką, zapinamy gumeczkę i tak ten zacier ma leżeć przez siedem dni w ciemnym, najlepiej ciepłym miejscu. Ja taki zacier raz, no, co dwa dni, co dwa dni, raz dziennie biorę i go po prostu prze, przemieszuję łyżką, żeby, żeby tą mąkę poruszyć, bo ona zacznie osiadać, potem na dnie osiadać. Najpierw się zrobią takie piany na tym słoiku, potem, potem ta woda się oddzieli od tej mąki. Co jakiś czas trzeba to po prostu przemieszać tam. Raz na dzień, raz na dwa dni. I w sumie po siedmiu dniach ten zacier jest już gotowy do tego, żeby zrobić z niego przepyszny domowy żur. Jak go zrobić? Jeżeli spodoba się Wam to nagranie, dajcie znać w komentarzach. Za tydzień mogę Wam pokazać, jak ugotować z tego zacieru wspaniały, domowy, wiejski żur. Dziękuję.